Kingdom Machine profesjonalna maszyna do produkcji toreb plastikowych. Nóż do zgrzewania na gorąco. Cięcie na gorąco zgrzewania. Automatyczna maszyna do dziurkowania. Rolka filmu. Kontrola pozycji krawędzi. Prędkość dwieście pięćdziesiąt worków na minutę. Śledzenie czujnika. Maszyna do toreb plastikowych może również produkować worek L D P, worek H D P, worek biodegradowalny. Kingdom Machine profesjonalny producent maszyna do produkcji toreb plastikowych, maszyna do toreb na zakupy, maszyna do zgrzewania bocznego, maszyna do torebek biodegradowalnych. Czekamy na Twoje zapytanie.